Znajdujemy się na lotnisku w miejscowości Pafos na Cyprze. Zobaczmy, jak pięknie. Witamy w nowym vlogu.
Witajcie kochani, jest co prawda wieczór, zaczynamy przygodę. Jesteśmy w centrum Aten, jak zwykle pod Akropolem.
A więc ta przygoda nie kończy się tylko tutaj w tym miejscu, w Atenach. Zobaczycie w następnych godzinach, gdzie będziemy już za parę godzin. Odezwiemy się, bądźcie z nami.
To będzie niespodzianka. A teraz uroki Aten.
No właśnie. A jak na razie nasze ulubione miejsce, tutaj Monastyriaki w Atenach, pod Akropolem. No i ruszamy dalej. Bądźcie z nami. Tam widać właśnie wzgórze Akropolu. Nocą. Życie tutaj oczywiście płynie do późna, a my ruszamy w dalszą podróż. Wyruszyliśmy z pięknego naszego miasta Argos. Dojechaliśmy do Aten i za chwileczkę będziemy gdzieś. Zobaczycie. Nasi kochani, jesteśmy następnego dnia właśnie w tym pięknym miejscu. Zobaczcie,
<laughs> Pokaż mnie też.
to jest właśnie tutaj potężne lotnisko w Atenach i gdzie się wybieramy.
Lecimy na wycieczkę.
To jest wycieczka
To jest ta niespodzianka, co mówiłem.
sezonu. Lecimy do innego kraju, ale oczywiście ten kraj mówi tym samym językiem. Domyślcie się. Cóż to za kraj?
Podpowiem, że na literkę C.
A więc lecimy do Cypru.
Na Cypr. Na Cypr.
Lecimy na Cypr.
Na Cypr.
Pogoda nie sprzyja, ale mamy nadzieję, że słoneczko wyjdzie.
Początek maja, a my lecimy na Cypr. Do miejscowości Pafos, a więc następna relacja.
Z Patos.
<laughs> Jak to powiedziałeś?
Patos.
<laughs>
No co? Patos.
Z Pafo. Po grecku.
Ale po polsku patos chyba się czyta.
<laughs> Przez fy.
Ale będzie przez P. <laughs> Dobra, kończymy, bo...
Humory dopisują, a więc lecimy.
No właśnie.
Miejscowość Pafos.
Halo! Jesteśmy na Cyprze, dolecieliśmy szczęśliwie oczywiście. Jak widzimy, no wieje dosyć mocno, ale troszeczkę jest cieplejsze powietrze, a więc to prawdziwy Cypr. Odezwiemy się za chwileczkę. Znajdujemy się na lotnisku w miejscowości Pafos na Cyprze. Zobaczmy, jak pięknie. Wiatr wieje mocny, jak to zawsze na wyspach. I oczywiście takie nasze pierwsze spostrzeżenia to troszkę kiepsko rozwinięty jest tutaj transport.
Transport, komunikacja, co 2-3 godziny autobus. Taksówka tak droga, że po prostu ścięło z nóg.
To taksówka z lotniska do centrum Pafos 45 euro.
Tak jest, więc na razie Pafos na minus.
A więc czekamy.
<laughs>
Ale dobrze, jest faktycznie gorąco, cieplej niż u nas. No i czekamy na autobus.
Czekamy na autobus. Kawy przy lotnisku też bardzo drogie, więc
Zobaczmy, pięknie, pięknie.
śmiesznie.
Jesteśmy jakby w tym samym kraju, bo mówimy w tym samym języku po grecku, ale to inne państwo.
Inne państwo. Lot godzina 45 minut, chyba już mówiłam, ale jeszcze raz powtarzam.
Z Aten tutaj się leci 40 godzinę i 45 minut. A więc, nasi kochani, podążamy teraz z buta, przyjechaliśmy do centrum miasta Pafos. Idziemy taką ruchliwą ulicą do naszej miejscówki. Zobaczcie, jak wygląda Pafos.
Ruchliwe i duże.
Bardzo duże miasto.
Typowo komercyjne miasto.
Ale o tym jeszcze będziemy mówić.
Ale to są pierwsze wrażenia.
Nie podoba nam się tak na początek. Grecja, oczywiście Peloponez o wiele ładniejszy.
No i mankament, wchodzisz do sklepu, niby powinni mówić po grecku, a mówią w jakimś chińskim języku.
Mówią wszyscy po angielsku, w innych językach.
Łamany angielski jeszcze.
Mówią wszyscy w innych językach, po prostu dla turystów, ale dla nas z Grecji nie mówią. Po prostu trzeba umieć języki obce. A kraj niby greckojęzyczny.
I to tyle. Witajcie kochani, jesteśmy już w swoim apartamencie na Cyprze. Nawet możemy gazetę polską powiesić. Idziemy do pokoju.
Jest to przepiękne nawet miejsce. Zgasiło się światełko. Tu mamy specjalny chip. Zapraszam do mini kuchenki. Po lewej jest ubikacja z prysznicem. Warunki są średnie jak na Cypr, ale za tą cenę jest piękne. Idziemy do pokoju. Dwa łóżeczka sklejone.
Duże okno.
Duże okno i balkonik. O, kopło. I taki widok przez balkon na palmę.
Nie mamy widoku na morze, ale i tak można powiedzieć, warto zaznaczyć, że za taką cenę wyobraźmy sobie, że taki apartament, jak to można nazwać, pokój na dwie doby 70 euro, po 36 euro dokładnie za jedną dobę.
Czyli 35 euro za noc.
A więc no nie ma tragedii, no i jest faktycznie, można powiedzieć, dużo przestrzeni, a więc
Można sobie nawet ugotować, jak ktoś potrzebuje.
no jest aneks malutki kuchenny, także dodamy napis, jak się nazywa ten pensjonat. Jest basen na zewnątrz, co jeszcze na pewno nagramy. No na razie przygotowujemy się do pierwszego wyjścia tutaj
Tak, dopiero żeśmy dotarli i szybki prysznic i fru na miasto.
i lecimy na miasto.
A trzeba zaznaczyć, że Pafos jest bardzo dużym miastem. Bardzo dużym.
Myślałem, że to takie miasto jak te nasze miasta, ale niestety jest o dużo większe. Faktycznie może jak Patra na Peloponezie, potężne.
Halo, halo. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z naszego podwórka. A co tu się stało? Mamy basen.
Znajdujemy się właśnie w tym naszym obiekcie, w którym zamieszkaliśmy na 3 dni. Nazywa się, jak się nie mylę, Panklitos.
Panklitos.
Panklitos oczywiście. Te tutaj apartamenty mają tak samo basenik.
Damy link.
Zobaczmy, całkiem przyzwoite warunki w pokojach. A więc zapraszamy, jakbyście chcieli naszymi śladami zwiedzić Pafos na Cyprze. To jest to dobre miejsce.
Bardzo dobre. Super się śpi, cisza, spokój.
Tylko lodówka głośno.
No, lodówkę dzisiaj włącz.
<laughs> Lodówka głośno pracuje. Nic, idziemy dalej.
Idziemy na miasto.
Znajdujemy się właśnie tutaj przed tym obiektem. Byliśmy w środku, teraz jesteśmy na zewnątrz. Pięknie wygląda, zobaczcie sobie sami, że ładny nowy budynek.
Co prawda wiadomo, że ten artystyczny grecki porządek tam panuje, czyli nie spodziewajcie się, że wszystko jest...
To jest artystyczny nieład, ale to jest dobre.
To jest Grecja, no mimo wszystko.
Trzeba się cieszyć, że łóżeczka są czyste, piękne i nie ma karaluchów, bo tutaj niestety karaluchy żyją.
No właśnie, a więc nie ma osób niepożądanych.
Tak.
W jakiej grupie przyjedziecie,
I to jest plus, plus, plus.
to takie osoby będą z wami. Nie przyjdzie żaden wizytator w postaci karalucha. A więc <laughs> zapraszam. A więc nasi kochani, pierwszy przekaz z tego pięknego miejsca, z miejscowości Pafos. To oczywiście chodzimy po polu zboża, które właśnie zostało skoszone. Zobaczcie, jak tu szybko żniwa się zaczynają. Jest początek maja, a tu już jest po żniwach.
<laughs> Możesz mi coś powiedzieć?
Proszę bardzo.
Będziemy teraz ładnie to wyrównywać, bo musimy im pomóc trochę.
Aha, Wioletka zaczyna właśnie pchać kule, żeby były w jednym miejscu, w jednym szeregu.
W jednym szeregu.
Zobaczmy, jak dobrze jej idzie. Nie jest tak łatwo, jakby się wydawało, ale idzie.
Nie.
No. Jeszcze troszkę. No. O, już pół metra pojechała. No. <laughs> No niestety, nic, zostawimy.
A to trzeba systemu.
Może po śniadaniu będzie troszkę lepiej. Idziemy dalej. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda w środku miasta, można powiedzieć, pole i uprawa zboża. Co to było za zboże? Poszukajmy teraz tutaj pszenica. Co to jest? Żyto. Co to jest? Kto się zna? Żyto.
Pszenica chyba, albo żyto.
Żyto, żyto, bo ma dzióbki. A więc żyto zostało skoszone.
Jakby coś, to poprawka, jesteśmy z miasta.
Aha, jesteśmy z miasta.
<laughs>
No właśnie, i nie wiemy za bardzo. Zapomniało się.
Musimy...
W centrum miasta Pafos normalnie uprawiają zboże.
No to jest takie dwa światy. Z jednej strony palma, a z drugiej żyto.
Z jednej strony same tutaj hotele, same pensjonaty, a w środku tego piękne tutaj pole uprawne. A więc połączenie
Dwa w jednym.
miasta oczywiście ze wsią. Jak się mówi, z wsią.
Ojejku, Marek.
Zobaczmy, nasi kochani, jak nie widzieliście, jak właśnie wyglądają kapary rozkwitłe, to właśnie tak wyglądają kapary. Taki czasami owoc, który się dodaje do pizzy. Tu są jeszcze nierozwinięte mrówki, normalnie chyba lubią kapary. Mrówki lubią kapary. No. Tutaj zobaczmy, jak wygląda taki kwiatek kapar tak jeszcze nierozkwitnięty, a tutaj już jest kwiatek.
To już jest owoc.
Zanim oczywiście będzie taki piękny kwiat, no to jemy takiego kapara.
Dajemy do słoików. Później dodajemy do różnych sałatek. Tak wygląda kapar. Proszę bardzo, zjedz, może zjeść.
Nie, nie chcę.
Mrówki oblizały, to będzie smaczne. Nasi kochani, zapraszamy do świata zmarłych.
Będę krzyczeć ratunku.
Zobaczmy teraz moja żona Violetta próbuje odwiedzić właśnie jeden z takich grobów. Zobaczymy, jak się będzie czuła. Pamiętajcie, nasi kochani, aby zachować tutaj w tym miejscu naprawdę jakąś ciszę i spokój, bo jednak mimo wszystko to są grobowce, groby ludzi, którzy odeszli już z tego świata w którychś tam dawnych czasach.
Znalazłam jakiś napis przed kilkunastu tysięcy lat, nie wiem co znaczy. Na pewno X, a to?
Literka Fi w grecku.
Fi, Fik X.
<laughs> Tylko brakuje literki i po środku i by było takie piwo greckie fix.
Fix X. <laughs>
Tu jest takie zejście. Zobaczmy, co tam jest. Oczywiście według, jak już wspominałem, starożytnych wierzeń, to w miejscach pochówku były kopane studnie. No i proszę bardzo, jest grobowiec, jest studnia.